Dział własności intelektualnej zajmuje się poszukiwaniem odpowiedzi na pytania. Na pytania klientów, czy dane rozwiązanie jest bezpieczne, to znaczy, czy nie narusza praw własności intelektualnej osób trzecich. Jak zabezpieczyć na przykład logotyp poprzez uzyskanie prawa wyłącznego w urzędzie patentowym lub innym urzędzie na świecie. Jak przygotować odpowiednią umowę licencyjną. A najważniejsze, co zrobić, jeżeli wkroczyło się w prawa własności intelektualnej podmiotów trzecich.
Osobiście uważam, że prawo własności intelektualnej jest niedoceniane na studiach prawniczych. Swoją przyszłość wiążę z zawodem rzecznika patentowego, dlatego było to dla mnie doskonałe doświadczenie, aby zobaczyć, jak prawo własności intelektualnej funkcjonuje od środka. W dziale specjalizacji przyszłości pracowało mi się bardzo dobrze, poznałam świetnych radców prawnych i nie tylko. Podczas stażu nauczyłam się praktycznego podejścia, odbiegającego od tego, czego uczymy się na studiach prawniczych. Wypróbowałam własne siły i utwierdziłam się w przekonaniu, że kierunek, który obrałam, jest tym właściwym.
Studia prawnicze uczą pozyskiwania wiedzy typowo książkowej, która oczywiście jest niezbędna w przyszłym wykonywaniu zawodu prawnego. Jednakże to dopiero praktyka weryfikuje, czy dana osoba ma potencjał, aby stać się świetnym prawnikiem. Dominika odnalazła się w naszym dziale rewelacyjnie, stała się ważnym członkiem zespołu i wniosła świeże spojrzenie.
W imieniu Kancelarii Ostrowski i Wspólnicy serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w kolejnej edycji programu stażowego dla studentów UMK w Toruniu. Zapraszam do nas, sprawdźcie się w praktyce.